No dajesz.
O, bombka.
Dobra.
Idź z tamtej strony.
Leci już?
No leci.
No to poszli. Strażniki mocy.
No. Od góry.
Zbieranie choinki w Jaświłach. Który dzisiaj? dziewiętnasty lipiec.
dziewiętnasty lipiec.
Środek świąt.
Zielony się.
Weź tu.
Nie widać.
A to zostanie, to prezenty zrobię zaraz.
No.
Jeszcze później tej trzeba będzie kupić.
Stanki.
Wstążki.
Przejebane.
Powoli, żeby nie porwać. Choinka zajebista, tylko trochę uschła.
Czekała.
Ale zalana jest.
Wieczorem zaleję.
Pałę.
No, leci to.
Ochrona! Strażniki mocy.
Choinki. I tam urywaj.
Rolka papieru kosztowała pięćdziesiąt osiem groszy.
Tak, z czego osiem, z czego dwadzieścia do niej.
<laughs> Tego jeszcze dwanaście.
Nawet pre prezenta pierdolny.
Prezent.
Trzymaj tu, o.
Zakręć raz tak, żeby się trzymało.
No ja nie.
<laughs> Jeszcze potem trzeba trzymać.
Będzie, będzie, stanie, sio. Tu wsadził tego, takiego pierdolnika.
Kogo? A. A coś chujowo to zawijanie nie idzie.
To nie wiecie jeszcze dzisiaj nic. O!
O.
Trzymaj.
Bardzo mocno. Weź do góry longer podnieś.
Weź przewróć go teraz.
Czekaj, weź jeszcze tutaj raz owiń, żeby nie spierdoliło. Zaraz przewrócimy.
Lu- luzy ma.
U.
Dobra, teraz na bok.
Prezent numer jeden w życiu francuskim.
Zabierz nogę.
Jak ty teraz ty?
Teraz go tak o. Chuja.
I, i tak owal. Tu o. I do dnie. Do tego.
Gdzie?
Chujowo to robisz. Daj tą rolkę.
I tak o teraz. W tę stronę.
No i owijaj teraz.
Prezenty.
O kurwa.
O, o, o. Czekaj, to trzeba będzie drugi raz przyłapać.
Mału. Kurwa.
Adam.
Wyżej weź. Czekaj, wyżej weź. Pa. No tu jeszcze raz samo. O, tak.
Tu kamerę, ja nie.
Choinkę.
Weź przewróć go do góry nogami teraz.
Świąteczny czas.
Jingle bell, jingle bell.
Dzięgiel był, dzięgiel był.
Dzięgiel będzie.
Będzie, będzie.
Teraz kokardkę na środku jebnij.
Z tego. Jeszcze, sraj taśmy zostało. Teraz na środku kadru trzeba pierdolnąć. Trzymaj. No, jeszcze raz. Jeszcze raz. O. Weź jeszcze raz, to będziemy mieli czym zawiązać.
Ty pracownik gminy to zawiązuj.
Dobra, czekaj, czekaj, czekaj. Dobra, starczy. Bo musimy czymś to zawiązać.
Kartki zrób tylko.
Papieru kokardkę.
<laughs> Tylko kartka, kurwa, wiesz.
Nie dygaj.
Dobra.
Koniec.
Nie jeszcze.
Sraj taśmy jeszcze zostało oczywiście.
O!
Mikołaj był. Jest git.
Świeczki jeszcze trzeba.
I tak się puścim z dymem.
Bombką trzeba, nie?
Będę wieczorem. Czuba trzeba dobrego.
Czekaj, mam czuba.
Ja też mam.
Ale mój zobacz dłuższy.
Chuj będzie wię więcej śrubów będzie.
O, ho, ho.
O, widzisz, bo ten spierdala.
Chuj mu w dupę.
Chujowo musi być ta. Idź po nożyczki, jak jedzie.
Zakup.
Zakup.
Wydanie.
Ty chuju. Ale choinkę odpierdolili normalnie.
Te czuby.
Czuby, kurwa. Czubie jebany.
Pierdolony. Dobra, będzie siedział. O, się obracam tamtą.
Dobra, Longer, kameruj, ja teraz yy, jeszcze szansę, Staszek, odejdź.
Czekaj.
Muszę podlać drzewko.
Weź tego prezenta tu bliżej przysuń, bo nam choinkę spierdala.
<laughs>
Tylko powoli i ostrożnie. Na kokardkę. O.
Dobra, pochnij.
Kurwa, git. Nie, ale i po choince.
Pochnij. Ja muszę podlać.
Nie, ale i po choince.
Nie, bo się papier zamoczy i gdzieś indziej.
O, kurwa.
Jaka śliczna.
Z tej strony mi się pierdolą.
Nie. Gitę. Choina nam wylazła. Kurwa, bombka spadła.
<laughs> Bombka spadła.
Chuj bombki strzelił, choinki nie będzie.
No jeszcze papierku ile zostało?
No ja. I cukierki nawet mamy na choince.
Cukierki. Słodycze.
Kurwa, zajebista nam wyszła.
Dobra, przerwa na papierosa.